Witam, tu G S T W. Chciałbym Was zaprosić na moją nową serię Minecraft. <clears throat> Yy, tak, chciałem tylko wyjaśnić jeszcze, bo istnieje dużo kont o nazwie, jest yy, na przykład mister G S T W, jeszcze tam są jeszcze inne. I to są wszystko moje kanały, bo do tego kanału, na którym teraz zakręcam, to był mój pierwszy kanał YouTube. Na, na nim odniosłem największe sukcesy i zapomniałem na niego hasła i teraz właśnie odnalazłem te hasło przed chwilą i no i teraz na nim będę nagrywał, bo tutaj jednak yy, już mam widzów dużo, którzy oglądają, nie jest już tak trudno o popularność, więc zapraszam was wszystkich do oglądania mojej serii. I teraz tak, yy, mam do was pytanie, bo ja tutaj mam już gotowego save'a. Robiłem go, nie wiem kiedy go zrobiłem, wczoraj go chyba zrobiłem. Chciałem, miałem ochotę sobie pograć w Minecrafta. Mam do was teraz pytanie. Czy chcecie, żebym zaczął tą serię, czy w ogóle jej chcecie, bo jeśli nie będziecie jej oglądać, to nie będę jej robił, to będzie bez sensu. Czy chcecie, żebym zrobił? No to tak, w komentarzach mi odpowiedzcie, czy chcecie tej serii w ogóle. I tak, drugie pytanie to, czy wolicie, żebyśmy grali na tym save'ie? A tu mam kilka rzeczy, to mam drewno, trochę żelaza, teraz byłem w kopalni, więc mam bardzo dużo surowców, łuk zenchantowany mi z szkieleta wypadł. No i mam trochę domku pobudowane, to jest taki mój początkowy domek. Tam mam doki, bo tu w dżungli jesteśmy, jest dużo tutaj yy, jezior, rzek i tak dalej. Tak, to taki balkonik fajny, to mam furtki jakby co. No i czy wolicie na nowym save'ie grać, czy na tym starym tutaj? To mi proszę powiedz, napiszcie mi w komentarzach. Yy, moment, to zrobię coś. Oj. Oj, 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 oj. Moment. No, no to tak, o to mi chodzi. Żebyście napisali właśnie w komentarzach to. Yy, co tam jeszcze chciałem. No i zapraszam do mojego oglądania. Jeśli macie, yy, moi widzowie, jeśli macie swoich widzów jakichś, którzy lubią Minecrafta, no to prosiłbym, żebyście im ten film przekazali, no wiecie, żeby oni też mogli poglądać, żeby mój kanał się trochę zrobił bardziej popularny. No i, i o tyle bym, bym, bym was prosił. To jest nawet taki zwiastun, tutaj zbyt dużo nie, nie będziemy robić, bo nie wiem jeszcze, czy wy będziecie to oglądać, więc piszcie mi w komentarzach, czy chcecie, czy, czy chcecie takiej serii Minecraft właśnie. No jeżeli by będą komentarze, że jest, że interesuje was to, że chcecie tej serii, no to wtedy zaczniemy robić. Więc tak, na dzisiaj trzy pytania. Czy chcecie tej serii, czy wam się to podoba? Drugie pytanie. To było pierwsze, to jest drugie. Czy chcecie, Żebym grał na tym save'ie, czy na nowym? I trzecie pytanie. Aha, no to nie będzie pytanie, tylko taka prośba bardziej. No przekażcie ten film swoim widzom. Bardzo bym was o to prosił. No i na tyle, dzisiaj na tyle. Jeżeli zobaczę komentarze, jak już mówiłem, że wam się to podoba, to błyskawicznie pojawi się pierwszy film. I poproszę o wszystkie odpowiedzi na moje pytania. Żegnam się z wami, do zobaczenia. Na razie.